Dzień dobry, ja się z Wami przywitam. Działam sobie w kuchni. Co dzisiaj? Zostało mi trochę sosu z wczorajszego obiadu, sosu do spaghetti. No i dzisiaj pewnie nikt już tego nie będzie chciał ze smakiem jeść, ale jak zrobię nadziewany makaron, myślę, że szybko zniknie, a w szczególności dzieciaki się ucieszą, bo uwielbiają. W tej skrzyni miałam taki szczypior bardzo drobny i widzę, że też zaczął się, e, zaczął odbijać, ale <laughs> on jest pomiędzy miętą. Nie wiem, czy to dobry pomysł, czy to nie jest dobry pomysł. Ta mięta bardzo się rozsiała i prawie go nie będzie widać.